Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Przygotowałam dla Was taki makijaż, jak widzicie na oczach, z taką dozą rozświetlenia w takich pięknych złoto, zielono, kaki, e, brązach. Ostatnio moje ulubione kolory, nie dziwcie się, często przewijają się na kanale. E, totalnie mam obsesję na punkcie właśnie takich tonacji kolorystycznych i do tego jak zwykle rozświetlona cera. Jakoś pomału dochodzimy e, do siebie z moją buzią i jest coraz lepiej, więc nic nie pozostaje mi innego, jak zaprosić Was na tutorial. Przygotowałam brwi, brwi przygotowałam paletką Senna Cosmetics, jest to Neutral Form a Brow. Mam tutaj idealny cień przejściowy i jest to Nudist i będę zaznaczać całe załamanie powieki. Kolejny cień przejściowy będzie to Amaretto w takim przepięknym, ciepłym odcieniu brązu.
Następnie biorę bardzo ciemny brąz, jest to takie naprawdę głębokie kakao, Aubergine. Pędzelkiem syntetycznym zaznaczę zewnętrzny kącik oka oraz wewnętrzny kącik. Następnie biorę pędzelek, którym budowałam załamanie i blenduję. Następnie sam środek powieki rozświetlę takim przepięknym, coś pomiędzy taką kaki zielenią, ale też wpadającym w takie złoto, srebro, delikatnym cieniem. Przepiękny cień, który nazywa się Silhouette. By zwiększyć jego intensywność na powiece, zmoczę delikatnie pędzelek. Następnie nanoszę na środek powieki ruchomej. I delikatnie blenduję przejście. Następnie wracam do Aubergine i delikatnie podkreślę w podobny sposób dolną powiekę. Odrobinę wzmocnię zewnętrzny kącik i jego wewnętrzną część. Następnie wezmę malutki pędzelek i delikatnie rozblenduję przejście. Natomiast na środek dolnej powieki naniosę ten przepiękny błyszczący. Delikatnie czarną kredką wypełnię przestrzeń między rzęsami. Wracam do tego ciepłego przejścia, jest to Amaretto i delikatnie przecieniuję załamanie takim delikatnym pędzelkiem z długim włosiem.
Czas na tuszowanie i przyklejenie sztucznych rzęs. E, dzisiaj zaprezentuję Wam model Magdalena, ale w wersji połówek. Przetnę jedną rzęsę na pół i zamontuję ładnie, by podkręcić oko. I posłużę się mineralnym bronzerem marki oczywiście Senna Cosmetics i jest to Baja Bronz. Mam tutaj taką nowość od marki Senna Cosmetics i jest to Baked Highlighter and Glow. Wypiekany rozświetlacz w takich przepięknych kolorach. Wiecie i znacie moją obsesję na punkcie rozświetlaczy. Uwielbiam. Wezmę jaśniejszy, bo obawiam się, że ciemniejszy może tutaj być dla mnie za, za ciemny. Mam tutaj też ulubiony róż marki Senna i zawsze praktycznie sięgam po ten róż. E, nie wiem czemu, ale być może dlatego, że ten kolor jest po prostu cudowny. Jest to Amor. Wezmę gąbeczkę i delikatnie go wtłoczę czystą częścią, by nie był aż tak mocny i intensywny i ładniej połączył się z podkładem i pudrem. Na usta dam pomadkę w bardzo neutralnym odcieniu.
Na koniec bardzo lubię wykańczać również odrobinę szyję i obojczyki oraz ciało rozświetlaczem. Nadaje to bardzo fajnej świeżości. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Jest to taka propozycja, bym powiedziała, wyjściowa, ale również może być wersją takiego codziennego smoky eyes. Dlaczego nie? Dla co odważniejszej dziewczyny. Uważam, że też bardzo fajnie się sprawdzi. Zdecydowanie chcę Wam polecić ten rozświetlacz. Jest boski. Naprawdę jest boski. W dwóch odcieniach. Jeśli zmieszacie, to uzyskujecie idealny kolor. Ja dzisiaj użyłam jaśniejszego koloru. No cera wygląda tak pięknie, tak świeżo, odbija y, światło. No jest wszystko to, co ja kocham. Kocham. Wszystkie linki zostawię Wam na dole. Kochani, dzisiaj Wam pięknie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że podoba Wam się makijaż. Trzymajcie się, hej!